Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii oraz partner portalu frankowiczu działaj kropka p l. Proszę Państwa, dzisiaj chcielibyśmy opisać dla Państwa bardzo ciekawy wyrok Sądu Apelacyjnego w Katowicach, wydanego siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku, czyli dosyć niedawno. Dotyczył on znowu wygranej frankowiczów z Bankiem Millennium. Tym razem mamy już wygraną prawomocną. Dotyczyło to dwóch umów kredytu frankowego udzielonego w dwa tysiące piątym roku na sumę ponad sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych i tutaj mamy sytuację taką, że tu była apelacja frankowiczów, bowiem Sąd Okręgowy w Katowicach nie uwzględnił powództwa frankowiczów. Jak to było? Przejdźmy do szczegółów. Mianowicie Sąd Apelacyjny w Katowicach, uwzględniając apelację, stwierdził, że w umowie znajdują się klauzule niedozwolone, klauzule, które dotyczą przeliczania kredytu, jak i rat kredytu na, na franki szwajcarskie i z franków szwajcarskich na złotówki, i w związku z tym stwierdził, że te klauzule są abuzywne. No, ta abuzywność tych klauzul spowodowała, że należało wykreślić te umowy, z, te, z tej umowy te, te zapisy. Natomiast Sąd Apelacyjny doszedł do wniosku, że po wykreśleniu tych zapisów mamy do czynienia z sytuacją, w której ta umowa nadal istnieć nie może i każda z tych umów kredytu frankowego, którą rozpatrywał Sąd Apelacyjny w Katowicach, została unieważniona. Co za tym idzie, Sąd Apelacyjny w Katowicach zasądził na rzecz frankowiczów ponad pięćdziesiąt osiem tysięcy złotych nadpłaty, jak również zasądził zwrot kosztów zastępstwa procesowego i kosztów procesu na rzecz frankowiczów, a zatem pełna wygrana. Proszę Państwa, ważne jest to, że w, te, w tej sytuacji frankowicze po wyroku Sądu Okręgowego w Katowicach, który został wydany i był niekorzystny dla frankowiczów, poszli za ciosem, poszli dalej, złożyli apelację, skuteczną apelację, którą potwierdził Sąd Apelacyjny w Katowicach. Proszę Państwa, w związku z tym wskazujemy, że nie ma na co czekać, nie ma co spłacać kredytów dłużej niż, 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 niż spłata nominalnej wartości tego kredytu, bowiem większość tych umów jest albo unieważnianych, albo odfrankowianych. W naszej ocenie kredyty Banku Millennium były niezgodne z dyrektywą unijną konsumencką, a w związku z tym większość tych umów jest albo do unieważnienia, albo ewentualnie do odfrankowienia. W związku z tym nie ma na co czekać, trzeba działać, trzeba wystąpić z pozwem do sądu, dlatego zachęcamy do odwiedzenia naszej strony frankowiczu działaj kropka p l oraz kontaktu z kancelarią Szołajski Legal Group. Bardzo dziękuję. Marcin Szołajski, partner zarządzający Szołajski Legal Group. Do usłyszenia.